Czy zupa grzybowa zawsze musi być na talerzu z łazankami? Otóż nie. Ona może być farszem do takiej rodzinnej zapiekanki. Rozgrzewam patelnię, biorę jedną cebulę. Kiedy cebula traci swoją surowość, zaczyna pachnieć taką właśnie lekko przyrumienioną, mogę w tym momencie wrzucić naszą zupkę. Sól, pieprz i trochę zaskakujący dodatek, mielony kminek. Proszę bardzo. Czy to wyrzucimy? Nie, zapełniam. Taki chlebek wstawiam teraz do piekarnika, a ja kończę farsz do naszej zapiekanki. Zabieram trochę natki, szczypiorku, koperku, serek śmietankowy, taki, który kupujecie pewnie na kanapki w domu. Jeszcze jeden dodatek w postaci sera tartego. Środek z chleba, no szkoda, żeby go wyrzucać, jest tak dobry, że warto go przyrumienić na maśle właśnie. Do chleba wkładamy nasz farsz. Lubię, jak grzanki pachną nie tylko masłem, ale jeszcze szczypiorkiem. Zapiekanka może być, nazwijmy, osobista, ale może być też rodzinna. A to jest właśnie taki przykład zapiekanki rodzinnej. Proste historie, moje historie.